W Centrum Aktywności Lokalnej co miesiąc organizowane są spotkania z podróżnikami. We wrześniu naszymi gośćmi byli Ola Mężyk i Dominik Niemirski. Opowiadali o podróży do rajskiej, egzotycznej Tajlandii.
Tajowie, mimo że mają tam bardzo ciężki klimat, bo tam praktycznie przez cały rok jest po 35-36 stopni,
Tak jak u nas w czerwcu w tym roku było.
tak, to oni nie lubią ciepła i wszystkie pomieszczenia są klimatyzowane. Gdy weszliśmy do taksówki, to zmarzliśmy, jechaliśmy może 20 minut
Łatwo się przeziębić.
i było tam 15 stopni, wyszliśmy 35 i nie wiedzieliśmy, co się dzieje.
3 lata temu właśnie przeżyliśmy niezwykłą przygodę, jadąc do Tajlandii, gdzie spędziliśmy prawie 3 tygodnie. Nocowaliśmy w sumie w 11 różnych miejscach, gdzie mieliśmy przyjemność przeżyć wiele różnych niezapomnianych chwil.
To była nasza pierwsza podróż razem. Później wyjeżdżaliśmy jeszcze w różne miejsca, bo okazało się, że jesteśmy świetnymi partnerami do podróży i zwiedziliśmy jeszcze kilka pięknych miejsc w Europie. Do Azji już nie pojechaliśmy, ale jeszcze mamy w planach.
Zwiedziliśmy Cypr, zwiedziliśmy Anglię, odwiedziliśmy Walię. Ja jeszcze byłem przejazdem w Niemczech i w Holandii. Ola jeszcze miała przyjemność wyjazdu na Wyspy Kanaryjskie, tak?
Tak, spędziłam na Kanarach kiedyś całą zimę. <laughs> Było wspaniale i to była szalona podróż, bo była z plecakiem i bez pieniędzy. A mimo wszystko wytrzymałam tam 2 miesiące, także da się, da się, jeśli się chce i ma się ten dryg do podróży, to w każdych warunkach.
Wszystko się da.
A tutaj chcieliśmy Państwu pokazać, jak wyglądają ceny właśnie tych świeżych produktów.
No, kiść bananów za 2 złote, ale te banany smakują zupełnie inaczej niż nasze.
Zupełnie inaczej. I to jest taka ciekawostka, bo napotkaliśmy te banany, idąc sobie drogą i nie było nikogo, kto by się nimi opiekował. Ktoś je zostawił i poszedł dalej w zaufaniu do...
Pieniądze się wrzucało, po prostu brało się kiść i odchodziło.
Tak, w zaufaniu, że ludzie będą uczciwi. I rzeczywiście tak jest. Dla nich tak jak gdyby karma jest najważniejsza. To jest dobro, które do ciebie wraca. Czyli jeżeli oni zrobią coś dobrego, to wiedzą, że na pewno ich coś dobrego spotka. Dlatego są tacy mili dla ludzi, nawet dla turystów, mimo tego, że im się naprawdę tam nie przelewa.
Jakie plany dalej na przyszłość? Dokąd się wybieracie i mniej więcej kiedy?
Otóż to. <laughs> Właśnie
Póki co to chyba w Bieszczady pojedziemy. <laughs> A na przyszły rok zobaczymy, ale na pewno gdzieś dalej uderzymy jeszcze.
chcieliśmy właśnie odwiedzić Filipiny, ale to też wiąże się z tym, że to nie jest wyjazd na tydzień. To nieczęsto jest wyjazd na 2 tygodnie. My chcieliśmy spędzić tam około miesiąca, a to wiąże się z tym, że trzeba zrezygnować z pracy. Trzeba zrezygnować ze wszystkiego.
Na jakiś czas, tak. I trzeba brać pod uwagę, bo no jednak to jest znacząca odległość. Lecieliśmy tam 17 godzin, więc wyjazd na tydzień no raczej nie ma sensu.
Z powodu Ilości opowieści uwieńczonych licznymi fotografiami spotkanie zostało podzielone na dwie części. Kolejne spotkanie z Olą Mężyk i Dominikiem Niemirskim już 25 października o godzinie 17. Zapraszamy serdecznie.